Cześć, witajcie, z tej strony Bartosz z klocków, już jest kolejny na moim kanale. I słuchajcie, mm, ostatnio na moich urodzinach, czyli właśnie tam dwa tygodnie temu, albo trzy w sumie, już przez te wakacje, nie wiem, gubię się przy tym, jak czas mija. Znaczy, no wiecie chyba, o co chodzi. Ale dwa tygodnie temu gdzieś tak były moje urodziny, a raczej nie moje, tylko urodziny kanału, gdzie właśnie otworzyliśmy sobie ten właśnie zestaw z X-Menów. No i słuchajcie, dzisiaj przyszedł czas na recenzję tego oto zestawu siedem sześć zero dwa dwa X-Meni kontra właśnie Sentinel. Sentinel to oczywiście ten różowy, ten gość, no. Pudełko chyba sobie umówiliśmy jeszcze przy tam przy unboxingu i tam otwieraniu paczki i tak dalej. Więc myślę, że dzisiaj zrobimy tylko sobie recenzję. No, ale tymczasem oczywiście interko i wstępik, no, no i, no i co? No i przechodzimy do recenzji. Dobra. Więc myślę, że najpierw przyglądniemy się Sentinelowi. Bo w sumie najpierw na początku myślałem, czy nie omówić go na końcu, czy no, nie zaliczyć go do figurek, ale to raczej no nie jest figurka, tylko taki no złożony z klocków, no wiecie. Więc tutaj magneto sobie weźmiemy. O. I na początek, słuchajcie, omówimy samego Sentinela. Co można powiedzieć o Sentinelu? Sentinel to, jak wiemy, no wielki, no taki robot stworzony przez ludzi, wyszkolony do ścigania mutantów. Na początku, słuchajcie, a teraz um, mówię to, co było w filmach, nie to, co było w komiksach, bo ogólnie komiksów dawno nie czytałem. Dawno, strasznie dawno, ale coś tam jeszcze pamiętam, ale to chyba odnośnie figurek. No i to chyba właśnie odnośnie figurek. Coś tam pamiętam i tam wam powiem, jeśli nie wiedzieliście. Teraz, słuchajcie, mówię to, co było w filmie. Powiem wam taką historię Sentinelów. Um, ogólnie tam w latach siedemdziesiątych podczas jakiejś tam dyskusji po wojnie w Wietnamie, tam profesor Trask, który właśnie był takim gościem od badania mutantów, wymyślił właśnie Sentinele.
Taki jakby projekt, niestety ten projekt oczywiście wiecie, jak to zawsze został odmówiony, jednak potem go napadli, raczej Mystique go zabiła i tam ten projekt stał się jakby um, się przyjął, bo wyszło, że na to, że mutanci to złe bestie, które tylko ludzie zabijają, no i tak nie minęło pół wieku, a Sentinele już tam ścigały mutantów. No taka jest krótsza historia. Jednak wiadomo, tam y, X-Men, przeszłość, która nadejdzie, tam wysłali Wolverina, by tam temu wszystkiemu zapobiegł, bo Sentinele wymordowały większość mutantów i tam y, ludzie też tam ym, no, zostali uwięzieni, bo no, ludzie to wiadomo, no, wie, wiadomo jacy tam ludzie, boją się wszystkiego, co nieznane. No i taka krótsza historia Sentinela. Teraz no, można go omówić. Słuchajcie, okej, okej, jak to zawsze, jak to zawsze na recenzji musiało coś mi odpaść. Dobra, jakiś klocek musiał mi odpaść. Słuchajcie, Sentinel tutaj, jak wiadomo, ma takie tutaj rakiety, o piesek szczeka w tle oczywiście. Tutaj są jeszcze ten starszy mechanizm właśnie z tymi takimi rakietami, gdzieś tutaj o ym, wali i wystrzela. Jak dla mnie, nie wiem, wolałem ten mechanizm lepiej, nie wiem, mam jakby lepsze ym, wspomnienia właśnie z tym mechanizmem niż właśnie z tymi nowymi, z tymi oto tutaj, tymi, tymi takimi wystrzeliwanymi tutaj, no. Zawsze wolałem te rakietki tutaj. Sentinel jest cały tutaj różowy, znaczy nie, jest fioletowy ogólnie, tutaj ma różowe takie części. Tutaj ma jakby taki, takie, no, źródło zasilania tutaj, o, główka jest fajna, słuchajcie, bo to jest nadruk, a nie naklejka. O, patrzcie, taka główka. To jest ten, tak, to jest chyba Sentinel z komiksu, bo tam pamiętam chyba w tam w jednej tym było z komiksów. No, w jednym takim komiksie. Słuchajcie, z tyłu on się w sumie prezentuje tak. Okej, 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 okej. Z tyłu prezentuje się no nie najlepiej, bo wiadomo, patrzcie jak tutaj, tutaj wiecie co, mogli, z-, tutaj by nawet było dobrze. Wiecie, tutaj są takie czarne klocki i tutaj mogli zastosować taki klocek, wiecie, ym, który by to jakby mm, ym, jakby to zasłonił, wiecie. Tutaj zamiast tego mogliby zastosować właśnie taki ym, klocek właśnie z takim tutaj ym, Płaskim tutaj taki właśnie um, trzy na dwa. Byłoby to chyba lepiej, lep-, lepiej by było. Um, co w sumie z minusów jeszcze? Zamiast tych tutaj, o, tych właśnie klocków, mogli zrobić, mogli dodać jeszcze takie. Naprawdę by to ładnie wyglądało, jak dla mnie. Cztery właśnie takie tutaj. Słuchajcie, tutaj ma jeszcze takie jakby, wiecie, jak Iron Man, że mu wystrzela z rączki. I słuchajcie, to jest bardzo fajnie, fa-, fajnie zrobili tego nawet Sentinela, bo może właśnie tutaj sobie trzymać o figurkę. Jak właśnie przed chwilą był Magneto. Może tak nim rzucać jak Hulk, Loki w właśnie Avengersach pierwszych. No. No myślę, że wiecie, o co chodzi. W sumie ten Sentinel to nawet byłby dobry, gdyby, jak mówiłem, tutaj zrobili takie ten klocki i tutaj by jakby to ładniej ym, zrobili. To w sumie Sentinel byłby taki, może nie dziesięć na dziesięć, ale dziewięć na dziesięć, teraz no niestety sześć na dziesięć, taki nie, naj, nie najgorszy, ale no też nie najlepszy przez ten tył. Ale no wiadomo, jak się ym, takie no tyły zestawów prezentują. Teraz słuchajcie, sam statek. Statek jest przewspaniały. Ten wahadłowiec z X-Menów. Bardzo ładnie zrobiony. I sam jak go zobaczyłem pierwszy raz na pudełku, to myślałem taki, hmm, zestaw bardziej dla figurek, ale w sumie jak go złożyłem, to no pomyślałem, że całkiem niezły, niezły wahadłowiec tych X-Menów. Ale oczywiście pierwsze minusy już się wrzucają, rzucają w oczy, po pierwsze. Tutaj mogli jeszcze zastosować takie, wiecie, em, czarne serki, byłoby o wiele ładniej. Tutaj mogli dać takiego, em, taki właśnie klocek, taki niebieski typowo. Właśnie z takim, o, taki, tylko że w kolorze niebieskim. Byłoby o wiele to ładniej wyglądało, naprawdę. Tutaj zamiast tego klocka mogli dać właśnie taki sam, ale no, no, wie, no wiadomo, płaski taki, wiecie, bezstudowy, odstudowany, o. Ym, sam statek prezentuje się tak. Słuchajcie, no od ym, jakby dołu, no wiadomo. No, nie wiem jak, nie wiem co o tym powiedzieć, bo w sumie rzadko mamy takie zestawy, które się od dołu prezentują i nie wiem co w sumie mog-, mogę o tym powiedzieć. Naprawdę. Tutaj są jeszcze silniki. O, silniki tak wyglądają. Jak dla mnie bardzo ładnie są zrobione te silniki. Same tutaj te ym, skrzydła, czyli nie wiem w sumie jak to nazwać, y, też są całkiem ładnie zrobione. Tutaj już mamy pier-, pierwszą funkcję bawialną. O, takie działko. Patrzcie, tak się chowa. Tyk, tyk, tyk. I też tak się wyłania. O, no i oczywiście, no wiadomo, strzela.
No dobra. No i w sumie ym, tak naprawdę z minusów tutaj takich, wiecie, takich na pierwszy rzut oka to chyba nie ma tak naprawdę. Tutaj jeszcze o właśnie te o wystrzałowe właśnie rakietki też tutaj są, bardzo fajnie. No i oczywiście otwierany, otwierany ym, przód, przód, to się jakoś nazywało, nie pamiętam jak się nazywał przód właśnie takiego statku. Takiego, no. Tutaj dałem, słuchajcie, cyklopa z y, Storm. Wyjmę i pokażę, jak to się prezentuje. Słuchajcie, jakiegoś szału nie ma, ale też nie jest najgorzej. Jak widzicie, no, y, na są miejsca na dwie figurki, tutaj jakby taki podwyższony, um, o, tak to myślę lepiej będzie widać, albo nie. Podwyższone siadełko, tutaj jak wiecie, coś tam do sterowania, jakieś tam rzeczy. No i w sumie to się prezentuje nie najgorzej. Dalej tutaj, o, tutaj wiele tutaj rzeczy dałem, to szybko sobie wyjmę. Ok, tutaj sobie ładnie wyjąłem. No i tutaj też miejsce na dwie postacie. Tutaj mamy to niestety jest naklejka, co widać, bo ja no wiadomo, beznadziejnie nakleiłem. Tutaj mamy Sentinela. I tutaj no jakieś tam informacje, tam trzeba go ścigać i tak dalej, bo wiadomo, no torturuje mutantów i niszczy i zabija. I tutaj słuchajcie, o, taki znaczek ostrzegawczy. Tutaj mamy takie różne rzeczy do naprawy samego właśnie wahadłowca, samolotu, statku, jak to nazwać. No, w sumie jak kto woli. Mamy oczywiście gaśnicę, mamy klucz, jak i młotek. O. No i słuchajcie, z samego statku to mi się wydaje tyle. Teraz myślę, przejdziemy do figurek. Słuchajcie, figurek, figurki są cztery. No, cztery, ale słuchajcie, bardzo fajne. Najpierw myślę, przejdziemy sobie od jakby najnudniejszych do jakby najlepszych. Myślę, na początek weźmiemy sobie um, Cyklopa, czyli Scotta Summersa.
Tak się um, nazywał. Um, słuchajcie, miał on brata Alexa, którego myślę zna, znać byście mogli znać z X-Men Apokalipsa albo um, X-Men um, X-Men Pierwsza Fala, czy jak to się tam nazywało, tutaj myślę, teraz wam się ten pokazuje wielki napis na ekranie, jak to się nazywa. Więc słuchajcie, mogliście go znać właśnie z tych trzech, z tych dwóch części, chociaż na początku X-Men y, Przyszłość, która nadejdzie, chociaż w sumie nie tak na początku, w pośrodku. Y, chociaż w sumie na początku, jak już się właśnie ym, Wolverine tam do tych lat siedemdziesiątych przeniósł, to myślę też, no też był. Słuchajcie, teraz mówię o bracie Cyklopa, czyli o y, Havoku, a nie o samym Cyklopie. No. Słuchajcie, Cyklop był jakby w komiksach pierwszym X-Menem, który został ym, właśnie, który zwerbowany jakby przez właśnie profesora Xaviera, czyli właśnie profesora X. No. Mm. No i tak on się prezentuje. Jak dla mnie bardzo ładnie. Tutaj ma te swoje właśnie um, te swoje y, okularki z tam y, kwarcu rubinowego, czy tam z czego miał, co właśnie pozwala kontrolować ten swój laser z oczu. O. Figurka całkiem fajna. No i fajnie, że się w tym zestawie znalazła. Dalej, słuchajcie, um, Storm. Storm, bardzo fajna figurka. Fajną ma tą swoją jakby pelerynkę tutaj y, zrobioną. Czy, no wiecie, daną. O. Tutaj jak wiecie, Storm, no, y, kontroluje błyskawice. No, taki Thor, tylko że w X-Menach. Bardzo, myślę, fajnie od, odwzorowana. O, jak wiecie, ma tutaj, jak widzicie, ma dwie buzie. Taką tutaj normalną i taką jak właśnie te błyskawice, tymi błyskawicami tam. No jak kontroluje te błyskawice, to jej się właśnie takie oczy robiły. Postać sama w sobie jest bardzo fajna. I myślę, że wszystkie te postacie są tutaj bardzo ładnie zrobione, odwzorowane idealnie, jak dla mnie perfekcyjnie. Naprawdę mi się bardzo podobają. Dalej, słuchajcie, Magneto. Oj tak, tak. Magneto.
No, Magneto, czyli właśnie Erik Lehnsherr. Właśnie, no, w sumie nie będę opowiadał jego historii, bo w sumie myślę, że każdy ją zna, ale jeśli nie zna, no to słuchajcie, zamordowali mu rodzinę w Auschwitz, no, w czasie drugiej wojny światowej. No, bardzo smutna historia, właśnie wtedy pojawiły się jego moce. No i, no i tak naprawdę jego cała historia, jak zdobył swoje moce. Słuchajcie, on ma ten tutaj swój hełm, który trzyma w rączce, w takim przezroczystym klocku. Słuchajcie, ma on też dwie buzie, taką o tutaj jakby taką mm, i taką zdenerwowaną. O. Ma też swój oczywiście hełmik. Właśnie by tam y, Charles Xavier mu tam no nie, no on miał blokować jakby właśnie te moce y, Charlesa, by mu tam w główce czegoś nie zrobił niedobrego. No. Magnet to, no wiadomo, fioletowy, z tą taką... Tutaj jeszcze jest ta stara pelerynka. Ta taka, taka twarda, o. Tak wygląda właśnie z tyłu i stoi na takim swoim metalowym czymś, no by się unosił, no wiadomo, jak to Magneto. No i słuchajcie, zdecydowanie najlepsza postać, którą oceniam dziesięć na dziesięć, postać, która myślę najbardziej się kojarzy. Pierwsze, co wam przychodzi na myśl, jak powiecie X-Men, to Wolverine. Chyba że, chyba że ktoś inny, no ja tak mam. Słuchajcie, Wolverine, Logan. Słuchajcie, no jego historię myśli, ka-, myślę każdy zna. No wiadomo, on no, długo mm, praktycznie się nie starzeje. Wiadomo, przeżył pierwszą, drugą wojnę światową. Um, no i słuchajcie, um, pewnego dnia y, William Stryker do niego tam przyszedł i powiedział, że tam ma coś, że może jakby tam ulepszyć jego moce, no i tam adamantium w niego jakby, jakby tam w jego tam żyły tam różne, no, słuchajcie, stał się od środka metalowym gościem, właśnie adamant, adamantiowym, nie wiem jak to się odmienia. No i słuchajcie, te pazury też, no, takie z adamantium miał, jak wiadomo.
Coś ostrości nie mogę ten. O. Słuchajcie, wspaniała postać. Bardzo, naprawdę naj, najlepsza. O, tutaj ma jeszcze taką drugą twarzyczkę do o, maski. Ale ja go zdecydowanie wolę w tych właśnie włoskach, tych takich wilczych, no wiadomo, które miał zawsze w filmach. No i słuchajcie, ta postać, wszystkie postacie jak idealnie odwzorowane, dziesięć na dziesięć, wspaniałe. I myślę, że wiele osób, jeśli ma ten zestaw, to zdecydowanie kupiło go dla figurek, a nie dla samego zestawu. No ale sam wahadłowiec, jak i sam Sentinel też są nie najgorsi, jak dla mnie. No i to w sumie tyle. Możecie jeszcze w ogóle pisać w komentarzach, jaka część X-Menów była wasza ulubiona. No jak dla mnie, moja, słuchajcie, X-Men Apokalipsa, moja ulubiona część. Zdecydowanie najgorszą, no wiadomo, był, była, no, X-Men Mroczna Feniks, zdecydowanie najgorsza, po prostu, no klęska, beznadziejny film. Ja na niego poszedłem, no ale, no, no nie polecam, nie polecam oglądania. I Wolf i Logan Wolverine też był beznadziejny. No, dla mnie, bo wy oczywiście możecie sądzić inaczej. No piszcie jak, jeśli chcecie. Możecie napisać, jaka część X-Menów wam się najmniej podobała, a jaka najbardziej. No ja wam powiedziałem i słuchajcie, ze, cały zestaw oceniam hmm, siedem na dziesięć, bo wiadomo, tam jakieś minusy oczywiście były. No i to chyba tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Słuchajcie, w następnym odcinku um, słuchajcie, za około tydzień, półtorej i no jadę do Lądku Zdroju. No oczywiście zawsze na wakacje tam jadę. Rok temu też właśnie przy ostatnim odcinku tam Powermanów, Power, Powermanów sezonu drugiego wam o tym wspomniałem. No i słuchajcie, odcinek nie będzie się pojawiał przez tydzień. Albo się może jakiś pojawi, zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Um, raczej myślę, że się nie pojawi, ale słuchajcie, no po Lądku Zdroju pie, od razu pierwszy odcinek um, Bricks Power, czyli drugiego sezonu. Chyba że będzie drugi zwiastun. No zobaczymy, słuchajcie, jak to wyjdzie, jeszcze zobaczymy. Um, oczywiście po Lądku chyba, albo tam tydzień po Lądku, albo od razu z Lądka jadę do um, Pragi. Z Pragi do Legolandu w Niemczech. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Jeszcze, jeszcze tak naprawdę nie wiadomo, czy w ogóle pojadę. Um, no bo w Pradze jest dużo ludzi i tam, no wiadomo, koronawirus wciąż szaleje. No dobra, ale ja wam już nie będę przedłużał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i bye. No jak mówiłem, za tydzień, no. Pierwszy zwiastun Bricks Power. No. Pa, pa. Trzymajcie się.
Nowa przyszłość.
Zaczyna się dzisiaj.